Przede mną widzimy miejscowość Wąsosz w powiecie grajewskim. I jadąc tą drogą w stronę Łomży, w tym lesie, tu właśnie pod górę, zobaczyłem, że jest schron z linii Mołotowa. I do niego właśnie pójdę. I już doszedłem do tego schronu. Widzimy dwie strzelnice, które zostały prawdopodobnie wysadzone tuż po wojnie. I już jestem w środku. Tutaj także widzimy rozprutą, wysadzoną w powietrze strzelnicę. Widzimy, że jest to duży schron. Może pójdę z prawej strony. Tu jest pomieszczenie. Widzimy, że jest coś poniżej. Także ja tutaj zejdę. Tu także jest jakieś pomieszczenie. Tu widzimy zmumifikowanego psa. Wygląda jak wielki szczur. Ale to pies był. I teraz lewa strona schronu. Oczywiście jakaś studnia, być może wyjście ewakuacyjne. No, da się nawet tutaj wejść, bo jest ten wystąp tutaj taki. No fajnie, takie pomieszczenie.
I ta boczna wysadzona strzelnica. I widok schronu z tyłu. Strop bunkra. I tak jak z tej strony wchodziłem do tego schronu, właśnie tutaj, i tu widzimy miejscowość Wąsosz, to z dużą dozą prawdopodobieństwa mogę stwierdzić, że także tutaj jest schron. O proszę. Ale nie wiem, czy byłem w nim, czy nie. Być może przyjadę tutaj w lato. Nie wiem. Być może byłem tutaj, nie pamiętam już. Już byłem w tylu miejscach, że ciężko mi jest powiedzieć.